Po niezbyt udanym debiucie Samsung Galaxy Watch Active doczekał się znaczącej modernizacji. Koreańskie urządzenie występuje w kilku wariantach. My testujemy Galaxy Watcha Active dwa w czterdziestoczesteromilimetrowej aluminiowej wersji. Na pokładzie testowanego przeze mnie najnowszego Active'a znajdują się moduł Wi-Fi B G N o częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca, Bluetooth w standardzie pięć zero, a także chip zbliżeniowy N F C. Produkt przyszedł do nas starannie zapakowany. Niczym w rosyjskiej matrioszce przedzieraliśmy się przez kolejne zabezpieczające warstwy, by ujrzeć malutkie pudełko na końcu tej drogi. Nie wiem, czego się spodziewałem, lecz wewnątrz niczego ekscytującego nie było. No może oprócz samego urządzenia, które wreszcie mogłem przetestować. Standardowo zegarek, ładowarka i makulatura. Urządzenie wygląda jak okrągła wersja Apple Watcha. Dokładnie takie skojarzenie walnęło mnie mocno w głowę niczym tępy obuch. Minimalizm, estetyka i funkcjonalność. Granatowo-czarne aluminium oraz prosty sportowy pasek wykonany z fluoroelastomeru. Taki sam jak w Apple Watch pięć. Przypadek? Producent za sprawą skrajnie minimalistycznego wyglądu zegarka próbuje nam powiedzieć, że tym razem nawiązuje walkę z niebyle jakim zawodnikiem. Samsung Galaxy Watch Active dwa chce uchodzić za bezpośredniego rywala dla Apple Watcha serii pięć. Koreańczycy włożyli sporo wysiłku w zaprojektowanie zegarka. Opłaciło się. Zarówno bowiem design, jak i samo wykonanie są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Watch Active dwa wielkością nie powala. Przy swoich czterdziestu czterech milimetrach ginie na dużej ręce. Niby czterdzieści cztery milimetry to optymalny rozmiar dla smartwatcha, ale jednak nie dla wszystkich. O ile czterdzieści cztery milimetry szału nie robią, wersja czterdziestomilimetrowa przeznaczona jest dla, no właśnie, dla kogo? Chyba jedynie dla przedstawicielek płci pięknej. W dodatku tych o filigranowej budowie ciała. Galaxy Watch czterdzieści sześć milimetrów jest duży i ciężki.
W porównaniu z Active'em dwa wygląda jak zegarek z minionej epoki. Cóż z tego, gdy jego wyświetlacz jest o jedną dziesiątą cala mniejszy od AMOLEDa zainstalowanego u młodszego brata. Tak dla przypomnienia, ekranik w najnowszym Samsungu ma rozmiar jeden przecinek cztery cala. U większego krewniaka element ten ma rozmiar jeden przecinek trzy cala. Najciekawsze jednak jest to, że Galaxy Active dwa wydaje się być większy niż jest w rzeczywistości. Przynajmniej jeśli chodzi o wyświetlacz. W porównaniu do czterdziestosześciomilimetrowej konstrukcji testowany przez nas zegarek nie posiada praktycznie ramki. Mechaniczne pokrętło sterujące zegarkiem przeistoczyło się w dotykowy bezel, który radzi sobie równie dobrze, co jego fizyczna wersja. Z początku byłem nieco zdystansowany do tego pomysłu. Mam w końcu Watcha z obrotową ramką i patent ten działa wyśmienicie. Pytałem zatem sam siebie, czy ten nowy feature Active'a dwa nie będzie jedynie nieudaną protezą obrotowego pierścienia. Odpowiedź otrzymałem tuż po aktywacji tej funkcji, bo niestety domyślnie jest wyłączona. Elektroniczna ramka sprawuje się świetnie. Nie tylko nie ustępuje precyzji tej mechanicznej. Każdemu uślizgowi palca wirtualnie zmieniającemu wartości na tarczy towarzyszy wyraźna wibracja. Mamy zatem złudzenie operowania prawdziwym pokrętłem. Krótko mówiąc, nowy pomysł Samsunga przekonał mnie do siebie od razu. Wyświetlacz, w jaki wyposażono Watcha Active dwa, jest bardzo jasny i znakomicie czytelny w każdą pogodę. No i ta czerń. Do dyspozycji mamy aż dziesięć stopni jasności wyświetlacza. Przy czwórce wszystko jest już doskonale widoczne. Choć to energetyczna rozrzutność, jasność AMOLEDa ustawiam zazwyczaj w okolicach szóstki, góra siódemki. Tak dla komfortu. Dodatkowo na plus dla Samsunga wypada skala tonalna kolorów odzwierciedlanych przez AMOLED zastosowany w urządzeniu. Nie jest to zresztą wielką niespodzianką, mamy bowiem na pokładzie ten sam ekranik co w Galaxy Watchu, przy trzystu sześćdziesięciu czterech pikselach na cal oraz rozdzielczości trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt pikseli. Wprawdzie wyświetlacz Samsunga nie jest obecnie najlepszym AMOLEDem na rynku, robi jednak robotę. Warto może jeszcze wspomnieć o tym, że ekran urządzenia oferuje nam skorzystanie z funkcji Always On Display. I choć działa to fajnie, starałem się nie nadwarężać i tak przeciętnej baterii zegarka. W przypadku Galaxy Watcha wyświetlacz był schowany za masywnym pierścieniem urządzenia. Tu natomiast w dużo większym stopniu narażony jest na uszkodzenie. Z drugiej jednak strony doświadczenie uczy, że zastosowanie specjalnej powłoki ochronnej Corning Gorilla Glass D X Plus znakomicie zabezpieczy górę naszego zegarka. Po wielu przygodach oraz dramatycznych przejściach ekran mojego Watcha wciąż pozostaje wolny od jakichkolwiek zarysowań. Mnie samemu jest trudno w to uwierzyć, a jednak. Jeśli chodzi o pasek w mojej wersji urządzenia, to nie ma się nad czym rozwodzić. Guma jest wygodna i nie powoduje podrażnień skóry. Za istotną informację uważam natomiast fakt, że szerokość paska jest typowa i wynosi dwadzieścia milimetrów, Z łatwością dokupimy sobie rozmaite zamienniki u producenta lub też u innych dostawców. Spory plus. Jak już powiedziałem wcześniej, zegarek wyróżnia minimalistyczny, wręcz ascetyczny look. Na prawym boku koperty umieszczono dwa niewielkie przyciski. U góry znajduje się większy z nich o podłużnym profilu. Jego zadanie to powrót do poprzedniego stanu zegarka. Mniejszy manipulator znajdujący się u dołu przywołuje ekran główny. Jest to ni mniej, ni więcej przycisk Home. Służy również do wyświetlania aplikacji zainstalowanych na urządzeniu. Z kolei jego dwukrotne wciśnięcie przywoła asystenta Bixby. Pamiętacie go jeszcze? Tak, wiem. Pomiędzy przyciskami znajduje się lekko widoczny otworek miniaturowego mikrofonu. Lewa strona jest jeszcze uboższa we wszelkiego rodzaju manipulatory. Wyjąwszy mikroskopijne szczeliny głośniczka, nie ma tam dosłownie nic.
A tak na marginesie, mikrofon plus głośnik równa się wykonywanie rozmów telefonicznych. Dodajmy, w niezłej jakości.
Wiele dzieje się na spodzie urządzenia. Moją uwagę przyciągnęły maleńkie napisy okalające kopertę. Dowiedziałem się z nich kilku ciekawych rzeczy. Oprócz typu oraz wersji zegarka mowa jest tam o kraju pochodzenia testowanego Samsunga, w tym przypadku jest to Wietnam, a także o technologiach zastosowanych w urządzeniu, a więc o powłoce Gorilla D X plus, o której już mówiłem, wodoodporności do pięćdziesięciu metrów, a więc standardzie pięć A T M oraz zwiększonej odporności na uszkodzenia mechaniczne czy skrajnie niskie temperatury, czyli standardzie militarnym osiemset dziesięć G. Aha, producent podaje również adres pocztowy w Dublinie. Taka ciekawostka. Skłamałbym jednak, gdybym powiedział, że właśnie tych danych szukałem na kopercie smartwatcha. Nic podobnego. Spód konstrukcji ciekawi mnie z jednego tylko powodu. Są to mianowicie fotodiody, a jest ich aż osiem. Dlaczego aż tyle? Ano dlatego, aby pomiar pulsu był w miarę dokładny. Użytkownicy tego typu urządzeń regularnie skarżą się na nieprecyzyjne odczyty. W tym wypadku miało być inaczej. I w porównaniu z poprzednią wersją jest lepiej. Nowy monitor, pomimo że udoskonalony, wciąż jednak potrzebuje chyba zmian. Niestety nie posiadam żadnego zaawansowanego Garmina czy innego Suunto, żeby porównać wyniki. Dla mnie osobiście pulsometr nowego Samsunga jest bardziej niż wystarczający. Okazjonalne uprawianie sportu nie wymaga kosmicznej dokładności. Samsung Galaxy Watch Active dwa wzorem Apple'a Watcha cztery wyposażony został w moduł pomiarowy E K G. Niestety po dziś dzień funkcjonalność ta czeka na uruchomienie. Mówi się, że powiadomienia E K G oraz o arytmii i wykrywaniu upadku pojawią się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego. Na przysłowiowym czujniku E K G świat się jednak nie kończy. Nowy Active posiada pokaźny zestaw sensorów mających za zadanie śledzenie naszych codziennych wysiłków fizycznych.
Urządzenie posiada akcelerometr, żyroskop, barometr oraz G P S. Po około dziesięciu minutach Galaxy Watch Active dwa automatycznie wykryje jedną z siedmiu aktywności fizycznych. Bieg, chód, kolarstwo, pływanie, orbitrek, wioślarstwo i ergometr. Pozostałych kilkadziesiąt dyscyplin uruchamiane jest manualnie. Oczywiście smartwatch oferuje autopauzę, a także automatyczne wznowienie treningu po wykryciu ruchu. Galaxy Watch Active dwa może pochwalić się obecnością trenera biegania. Nie wdając się w szczegóły, powiem tylko, że oferuje on rozbudowane monity głosowe odnośnie ćwiczenia. Wbudowany moduł G P S jest precyzyjny i dobrze odzwierciedla przebytą trasę. Podobnie jak ma to miejsce w innych zegarkach sportowych, Samsung oferuje codzienną wizualizację naszych postępów w treningu. Robi to za pomocą doskonale znanego nam serca z trzema segmentami aktywności. Osobiście wolałem pierścienie zastosowane Huawei'u Watch G T dwa, ale co mi tam? Koreańskie serduszko też jest ładne oraz czytelne. Do przechowywania oraz analizy przebytych treningów użyjemy aplikacji producenta pod nazwą Health. Apka potrafi śledzić wagę, spalanie kalorii, zliczać kroki, treningi biegowe, podawać tętno, poziom stresu, spożycie kofeiny czy ciśnienie krwi. Z jej pomocą przeanalizujemy długość i jakość naszego snu oraz wiele innych parametrów. Jedną z kluczowych funkcjonalności, którymi kierujemy się podczas wyboru smartwatcha, jest możliwość otrzymywania oraz tworzenia powiadomień. Testowany model zegarka radzi sobie w tej kwestii bardzo dobrze. Możemy tu mówić o pełnej integracji Tizena z dostępnymi i popularnymi komunikatorami. W każdej chwili jesteśmy w stanie wysłać dowolną wiadomość, zawrzeć w niej tekst oraz emotki. Dostępne są również krótkie, predefiniowane odpowiedzi. Swoje własne wykreujemy, posługując się uproszczoną klawiaturą bądź własnym głosem. Wszelkie załączniki do wiadomości będą jednak musiały zostać wyświetlone na telefonie. Od czasu Samsunga Galaxy Watch niewiele zmieniło się, jeśli chodzi o system operacyjny zegarka oraz integrację z poszczególnymi aplikacjami. System jest wydajny, a nakładka One U I nowoczesna i dobrze prezentująca się na tle konkurencji. Galaxy Watch Active dwa oferuje podstawowe aplikacje potrzebne do zarządzania naszą aktywnością. Po resztę będziemy musieli udać się do sklepu Samsunga. A tam tradycyjnie czekają na nas tony nowych tarcz oraz coraz większa biblioteka apek firm trzecich. Niestety od czasu testu Galaxy Watcha czterdzieści sześć milimetrów wciąż brakuje mi kilku fajnych aplikacji, których używam na co dzień w telefonie. Jest jednak na szczęście w tej kwestii coraz lepiej. Urządzenie oferuje zaimplementowany odtwarzacz muzyki. Możemy również strumieniować ulubione utwory, o ile skorzystamy z Tidala lub Spotify'a. Nie widzę przeto potrzeby trzymania biblioteki muzycznej na zegarku. Deezer nie jest jeszcze obsługiwany. Cieszy natomiast głębsza niż dotychczas integracja z Twitterem oraz YouTube'em. Jest Samsung Galaxy Watch, zegarek, który używam od dłuższego czasu.
W nowym Watchu producent wprowadził możliwość kustomizacji tarczy zegarka w taki sposób, że zmieni ona swoją kolorystykę oraz wzornictwo w oparciu o to, co mamy aktualnie na sobie. Wystarczy cyknąć fotkę, korzystając z aplikacji. Algorytmy Samsunga zrobią resztę. Nie będę jednak sprawdzał tego w praktyce. W każdym bądź razie istnieje taka możliwość. Nowy Samsung Galaxy Watch Active dwa ma wiele do zaoferowania pod względem funkcji i śledzenia aktywności. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem tego smartwatcha, prawdopodobnie zastanawiasz się, jaka jest żywotność baterii. Nie mam niestety dobrych wieści. Realistycznie rzecz biorąc, w zależności od sposobu korzystania z urządzenia, ogniwo dostarczy życiowych soków zegarkowi przez jakieś dwa dni. Jeśli używasz Galaxy Watch Active dwa do częstego śledzenia aktywności, odtwarzania muzyki i korzystasz z G P S, będzie jeszcze krócej. Na plus zaliczymy natomiast funkcję ładowania zwrotnego, w jaką producent wyposażył swój smartwatch. O ładowarce nie ma co mówić. Jest to magnetyczny matowy krążek z kablem zakończonym wtykiem U S B. Wygląd ładowarki koresponduje znakomicie z oszczędnym i stylowym designem zegarka. O tym, że smartwatch Samsunga posiada wbudowany kalendarz, budzik, przypominacz czy pogodę nie będę nawet wspominać. To takie oczywiste. Na koniec słów kilka o aplikacji systemowej zegarka. Galaxy Wearable jest nam dobrze znana z poprzednich wersji Watcha. Z jej poziomu otrzymujemy dostęp do wszystkich funkcjonalności zegarka oraz do sklepu producenta. Powiadomienia, aplikacje czy widżety, dźwięk, wyświetlacz i wiele, wiele więcej. Aktualizacje aplikacji oraz systemu. Wszystkie elementy apki są czytelne i logicznie rozplanowane. Jest to potężne narzędzie, z którego korzysta się bardzo dobrze. Zresztą, wiele się w niej nie zmieniło. Dobrze oceniam nowy produkt koreańskiego potentata. Zegarek Samsung Galaxy Watch Active dwa to udana konstrukcja. Znakomicie integruje w sobie sport z nowymi technologiami. Nie jest to jednak urządzenie przełomowe. Zegarek korzysta z doświadczeń poprzedników. Producent konsekwentnie udoskonala swoje produkty, ścigając Apple Watcha. Nie wiem, czy jest to właściwy kierunek. Samsung bowiem sam zawsze wyznaczył standardy dla całej branży. Stając się podobnym do Apple'a, zatraca gdzieś swój charakter. Czyżby pałeczkę innowacyjności miały przejąć chińskie firmy? Wszystko na to wskazuje. Galaxy Watch Active dwa to bardzo solidny sprzęt codziennego użytku. Niezawodny, ładny i bogaty w rozmaite rozwiązania ułatwiające zarówno uprawianie sportu, jak i poprawiające poziom życia. Pewnym cieniem na całokształcie kładzie się tu jednak słaba bateria oraz nieco wygórowana cena. Czyżby producent upodabniał się do Amerykanów i w tych aspektach?
A Wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli nasz materiał przypadł Wam do gustu, rozważcie proszę subskrypcję i zostawcie łapę. Poniżej zamieszczamy również aktualne ceny smartwatcha. Piszcie do nas i oglądajcie nas. Dzięki, siemaneczko.